Chcesz zagrać ze mną w następnym odcinku? Zostaw łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, a w komentarzu napisz swój wiek, rangę oraz podaj link do profilu Steam. A teraz zapraszam do oglądania.
Siemano, z tej strony Jacob, w dzisiejszym odcinku jest ze mną Tomek. Halo, halo.
Cześć.
I tak, Tomek, jaka ranga, wiek i tak dalej.
Y, Mam rangę Gold dwa, mam dziesięć lat.
I to w sumie na tyle. I tak, i w związku z tym, że właśnie Tomek ma golda, to stwierdziłem, że tak, będzie miał wallhacka, będzie miał trzysta H P oraz będzie miał Infinity Ammo, czyli no nieskończoną amunicję, natomiast ja po prostu mam szybkość, jedyne jakie jest moje ułatwienie, to mam szybkość razy jeden kropka jeden, czyli o dziesięć procent większą od niego, ze względu na to, iż stwierdziłem, że czasami trzeba będzie mu uciec, bo się go będę bał. Yy, I tak, jeszcze <laughs> powiedz mi tutaj, Tomek, ile łapeczek w górę?
Y, No to sześć tysięcy pięćset.
sześć tysięcy pięćset.
No to gramy.
Tak jest, no to lecimy. O, z awką to akurat dla mnie spoko, bo i tak... Aha, no, to spoko było, no, fajnie, tak. Mhm, dobra, brawo, ty, Kuba. Mhm. Dobry jestem, jest. Jest dobrze. Dobra, jeden zero dla ciebie. Gramy do jedenastu jakby co, tylko... O, widziałem cię? Nie, nie widziałem cię.
No.
Aha, bo ty masz wallhacka!
No.
Jezu, kochany, no.
Zapomniałeś?
Tak, to przecież ja muszę grać zupełnie inaczej. Jak ty masz... Myślałem, że masz tylko do trzystu H P, nie? Ja tutaj chcę... Lowywuję się, nie? Skradam. I cię nie widzę. Kurde, to ja... To chyba szans nie mam. Nie! To będzie szybki meczyk. Dobra, trzy zero. cztery zero. Chociaż szesnaście rund zagramy. No dobra, to już zmieniłem. Fajnie, fajnie. A, ty mnie znowu widzisz, a ja ciebie... Okej, nie mam pytań po prostu tutaj do kolegi.
X D.
X D, szybkie szesnaście zero. Ty no nie, dobra, to ja już wiem, co to znaczy wallhack u kogoś. Kurde, no, o Boże. Ty skracałeś chyba. Nie. No nie, no a teraz zostałeś dwieście czterdzieści w trzech, no. Nie no, bo mi pisaliście, że za łatwe sobie daję ułatwienie, jak gram z pięcioma widzami. To teraz stwierdziłem, że zagram z jednym i dam mu ułatwienia. Ale widzę, że... siedem zero.
Ja w ogóle ciągle zapominam, że mam nielimitowane ammo.
Wiesz co, ja w ogóle chyba zapomniałem, jak się gra w C S a. Pomijam, że jest taka godzina, że o tej to śpię, ale... Ale i tak kurde, i ty mnie widzisz. A, jesteś tu, okej. No ale znowu mnie widzisz. Okej, a może ja ci jeszcze aima w ogóle dodałem?
Nie wiem.
Bo, bo wszystko w głowę strzelasz, tak z czego widzę.
Dzisiaj w ogóle się obudziłem o siódmej.
Ja pierdzielę, no.
Żeby zdążyć.
Nie wierzę.
No, możecie za mnie znicz zapalić w komentarzu najwyżej. I tyle, bo to jest chyba mecz, który trwa dwie minuty. I znowu cię widziałem. No i znowu dostałeś łeb, no.
No dostałem.
Eee. Takiego meczyku to jeszcze nie było w historii mojego YouTube'a. Hmm. Też dostałeś łeb, no.
No. Nawet dwa.
Dwa, no okej, ja i tak dostałem przez ścianę, znaczy przez karton. jedenaście zero, Doppler do ciebie leci. Dobra. No spoko, no spoko, tylko... No spoko, nie mam pytań.
Myślałem, że dla ciebie będzie takie dwanaście zero.
Wiesz co? Szczerze, myślałem, że będę miał jakieś szanse. Znaczy, wiedziałem, że tobie będzie łatwiej i przegram to raczej, bo wallhack dużo daje, plus to H P jeszcze wybustowany na, wiesz, muszę trzy głowy strzelić, przynajmniej z kałacha. Ale no nie spodziewałem się, że to będzie tyle po prostu, no. trzynaście zero, ty, ale pa, zagram sobie jedną rundę pod C T, no to już coś ci powiem. Aha. Wiesz co, wiesz co, bo chyba, wy chyba się coś, mam problemy z nagrywaniem, nie? Tak, tak mi się wydaje, tak mi się wydaje, tak. Nie no, kurde, gdzie ty jesteś?
Aha.
<laughs> Aha. Okej, głowa. Ty mnie teraz zraszujesz. No. Tak, jest fajnie.
Nie wiem, nie liczę czasu.
Nie liczysz, tak? Dobra. Dobra, jak nie liczysz, to... No bez kitu, ty no. No i dostałeś, ale na pewno nie głowę. No teraz ty wychylasz tu z prifem. Jest! Jest! Jest!
Masz rundę.
O! Jeden! Jeden! Bo to jest comeback po prostu, wiesz. Ja stwierdziłem, że dam ci do piętnastu, nie?
No.
I teraz się odpaliłem. Tutaj też mam wallhacka, pięćset H P.
Comeback is real.
Tak jest. Dobrze mówisz. Dobra. Ile masz H P, szczerze?
dziewiętnaście.
O kurde. Jest! Wallhack działa! Działa wallhack! Tak jest! Uhu!
Bez kitu będzie szesnaście piętnaście.
Odpalił się Jacob.
Nie no, w sumie nie da się. szesnaście piętnaście.
Oh, dobra. A, dobra. Tego Dopplera jakbyś zabetujesz go na ruletce, okej? Wiesz co chodzi?
Okej.
Oglądałeś może odcinek jeden frag równa się pięćdziesiąt złotych?
No, oglądałem.
No właśnie. Jest to nowa strona od C S G O Ads, jakby ktoś chciał zagrać, to kod Jacob jeden.
No.
W związku z tym, że jest nowa, to możecie sobie wpisać. I tutaj będziesz betował, więc już przechodzimy do betowania.
Dobra, to możesz te dwadzieścia euro postawić na czerwone.
Na. Postawiłem. Postawiłem dwadzieścia dolarów na czerwone. Chociaż powiedziałeś tak na sam koniec, ale dobra, jest. I siedzi ci pierwszy bet, masz dwadzieścia dolarów.
To teraz trzydzieści dolarów na
trzydzieści. Na co?
czarne.
Czarne. Poszło trzydzieści dolarów na czarne. Dwa bety, na razie przebetowałeś pięćdziesiąt dolarów z dwustu dwudziestu ośmiu. Okej, czarne. I czarne. I... Siedzi! Gratuluję ci. Masz już w tym momencie y, pięćdziesiąt dolarów jest dla ciebie.
To teraz trzydzieści pięć dolarów znowu na czarne.
Ile? A mogę trzydzieści osiem, żeby pozbyć się tej ósemki?
Okej, to trzydzieści osiem.
Dobra. Okej, to trzydzieści osiem również na czarny, jak mówisz, stawiam. Już masz pięćdziesiąt dolarów, jest twoje. I zobaczymy, czy znowu ci wejdzie. Czy znowu będzie black? Nie wierzę w ciebie, stary. Jesteś, jesteś niemożliwy. Dla mnie to ci powiem, że nawet lepiej, bo nie przegrywam tego Dopplera, wiesz co chodzi. I go też będę miał, więc jestem za tym, żebyś ty wygrywał. Ile teraz na co?
Y, czterdzieści dolarów na y, czerwone.
czterdzieści dolarów na kolorek czerwony. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Poszło. czterdzieści dolarów na kolorek czerwony i już ci mogę powiedzieć, masz do wypłacenia dokładnie osiemdziesiąt osiem dolarów. To już jest to, co możesz sobie wypłacić, sobie tam wybierzesz itemki, jakie chcesz.
Okej.
I tak, czterdzieści dolarów red. Sie. G. Nie. Nie wierzę w ciebie, stary, nie? Dobra, już masz...
Jej.
Jeszcze sto dolarów musisz przebetować, ale dla ciebie do wypłaty już jest sto dwadzieścia osiem. Kontynuujemy.
Okej, to pięćdziesiąt na czarne.
pięćdziesiąt black. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Poszło. Poszło pięćdziesiąt tysięcy na czarne i... I co to będzie? I co to będzie? I czy to będzie black? I czy to...
Mam nadzieję, że wejdzie.
Ty jesteś nie! To, to jest chyba właściciel tej strony, nie?
Jej!
Ja w typa nie wierzę. Dobra, masz pięćdziesiąt dolarów i ostatnie pięćdziesiąt dolarów. Betuj. Ja, co za ziomek. Betuj.
Y, czerwone. pięćdziesiąt dolarów czerwone.
Czerwone. Jak to ci wejdzie, to właśnie pomnożyłeś po prostu Dopplera, tak jakby ja niczego nie straciłem na tym odcinku. Ty sobie zyskałeś. Bardzo dziękuję.
Jak to wygram, to po prostu...
Proszę, niech to wejdzie. Nie, to już nie we... Weszło! Dobra.
O Jezu!
Co ci wypłacić? Tego Dopplera? Po prostu?
No.
No to wypłacamy ci Dopplerka, stary. Ja ci bardzo dziękuję za gierkę. Dopplerek withdraw, zaraz ci go wysyłam na Steamie oczywiście.
Zawału dostałem po prostu.
Jesteś, jesteś niemożliwy, ja ci to mówię po prostu wprost, jesteś niemożliwy. Okej, no to Dopplerek w tym momencie już, znaczy jest wysłany. No i stary, jest Doppler, tak?
Tak.
No i to mi się bardzo podoba, dzięki wielkie za giereczkę. Powiem ci tak, dostałem od ciebie solidny wpierdziel, ale niczego nie straciłem. Po prostu niczego. Wziąłem, wpłaciłem Dopplera na stronkę, wygrałeś Dopplera sobie drugiego, ja mam dalej Dopplera na stronie, więc bardzo polecam użytkownika Tomka, Tipera, który mi właśnie napisał: Kocham cię z serduszkiem. Tipper, dziękuję wielkie za gierkę, tutaj macie na kamerce. E, bardzo fajnie się z tobą grało, przyjemnie, myślę, że Dopplerek fajny.
No.
E, I co? I was zachęcam do wpisywania kodu, do tam subskrybowania, lajkowania i wbijemy sześć i pół tysiąca łapeczek i lecimy z kolejnym takim odcinkiem. Jeszcze raz Tomek, żegnam cię i żegnam wszystkich widzów.
No, na razie.
Siemaneczko. Stary i jak, spoko?
No. A kiedy będzie ten odcinek?
Odcinek będzie dzisiaj.
O, zajebiście.
<laughs>